Dzień dobry chłopcy i dziewczęta. Dzisiaj zajęcia w plenerze z zaprzyjaźnionego sklepu dłuta.pl otrzymałem do testowania tradycyjny angielski konik. Jest to nie inaczej jak po naszemu kobylica. Kobylicę mam tutaj. Ta sama zasada. To jest ruchoma część podwójna. Nie tak jak u mnie jest pojedyncza. To jest deseczka do ułożenia przedmiotu i ten drążek przyciska przedmiot, jeżeli naciśniemy to nogami. Obrabiany przedmiot. I nieodłączne narzędzie do tego typu urządzenia to jest draw knife, czyli ośnik. Zaraz do tego dojdziemy. Tutaj chciałem pokazać bardzo, oczywiście człowiek zachodu kocha procedury. To jest w ogóle napisany plan, prawda? Plan. Musi być zawsze jakiś plan. Czy masz plan? Jak nie ma planu, to jest tragedia. Musi być plan. Tutaj oczywiście jest budowa, tam w drugiej części tego tu jest pokazane, prawda, jak pan obrabia sobie, jak pan trzyma tą, jak w ogóle działa ta cała historia. A tutaj na przykład zawiesza sobie taką tarczkę na szyi kolega, brytol, i ośniczkiem obrabia, a tym przyciska własną piersią, przyciska. Tutaj jest bardzo ciekawa też rzecz, bo ten konik jest w ich wydaniu takim małym stołem roboczym. Poprzez system dziur i system klinów. Jeden klin w tą stronę, drugi w tą, przyciska się nóżkę i można sobie wiercić. Mało tego, przyciska się takim ściskiem. U nich są takie ściski, właśnie działają na zasadzie rozpierania. I można ośnikiem amerykańskim, to jest siedzisko blatu krzesła. Siedzisko krzesła. Można sobie obrabiać z zewnątrz i oczywiście wewnątrz. Ok. Przejdźmy teraz do polskiej produkcji. To jest moja produkcja. Jak widać po kolorze już jest trochę trącona zębem czasu. Ta sama zasada.
Jeżeli nogą naciskam, to ta szczęka, która była rzeźbiona, taki ładny, miałem taką głowę zrobioną, wyrzeźbioną, sprzedałem. Naciska i przytrzymuje nam obrabiany przedmiot. Tutaj są, oczywiście wyżłobiłem sobie żłobakami, dłutami wrębienia, rowki na to, żeby umocować dobrze obrabiany przedmiot, w tym wypadku nóżkę. I teraz przechodzimy do draw knife, czyli ośników. To jest zabytek. Nie wiem z jakiego okresu, to jest jakiś po niemiecki takie coś. Musiałem dorobić tutaj ten uchwyt. Zwróćcie uwagę, jak fajnie mi to wyszło. Ha, ha, ha. Identiko. I ośnik to jest nóż z dwoma uchwytami. Z jednej strony jest skośne krawędź natarcia i płaszczyzna natarcia. I posługując się takim nożem, można oskrobać ze skóry delikwenta. To jest zabytek. To jest ośnik czeski. Też dwa uchwyty, też odpowiednie wygięcie, prosty. Tutaj jest grzbiet wzmacniający sztywność konstrukcji. I faktycznie konstrukcja jest sztywna. Oczywiście ośnikiem można robić też drugą stroną. Można robić takie małe wyżłobienia. To jest ośnik polski. No, ma trochę latek. Też dwa uchwyty. Prosty, już nie tak wymyślny. No, grubość 4 mm. Ma być prosty, troszeczkę jest wykrzywiony. On był w takich, no i zwróćcie uwagę, jeżeli ciągnę do tyłu, to nogami się zapieram. Czyli przyciskam w momencie krojenia, w momencie działania ostrzem. Bardzo logiczna konstrukcja. I okazuje się, że ludzie w Europie po prostu, niezależnie od szerokości geograficznej, czy to w Brytole, czy to Amerykańcy czy to inne nacje robiły bardzo podobne konstrukcje. To jest również polski ośnik służący do korowania drzewek. Ja to używałem do robienia nóżek, bo po prostu cięcie takiego ośnika było już okrągłe. Natomiast z zaprzyjaźnionego sklepu otrzymałem przesyłkę. Zigmesser. Jaka różnica jest w dźwięku, w słowotwórstwie. I otwieramy eleganckie pudełeczko. Zigmesser. Oczywiście wiadomy znak firmowy firmy Kirschen, niemiecki. Aha, to trzeba rozpakować. I po angielsku również Plant pour Tonnelier. Nie odmówili sobie Kirschen. Gwarancja, że to jest znakomita stal. Nie podają składu tej stali. Jest to stal węglowa. Zobaczymy, jak to działa. Nie ostrzyłem, to jest... No działa świetnie. Działa, kochani, świetnie. Jest to znakomita stal. A tutaj mam ciekawostkę. Też Kirschen, tylko ośnik chyba bednarski. Do takiego działania. No, tym nóżki nie zrobimy. Do robienia klepek. Trochę tępawy, bo go dawno, dawno nie używałem. No to jedziemy dalej, bo zamierzam to na koniec wam coś pokazać, bo było takie zapytanie, do czego służy ten przedmiot, który leżał u mnie na strugnicy. Robię w tej chwili, jak się domyślacie, ścienienie na to, by zaprezentować właśnie ten dziwny przedmiot. Otóż jest to takie coś.
Brytole właśnie to wykonali. Moja córka, która tam mieszka, przysłała mi takie coś, które ja wyczaiłem w internecie. Zwróćcie uwagę. Idealnie równy czop dla nóżek. Akurat ten stoleczek nie jest zrobiony tą metodą, natomiast ten tak. O. Każda nóżka, widzicie, jest świetnie zatoczona. Kiedyś, ładnych parę lat temu, robiłem to ręcznie. Czyli ośniczek i <clears throat> zaprawdę powiadam wam, świetna stal. W ogóle nie ostrzyłem. Prosto z fabryki jeszcze, no, przydałoby mu się troszeczkę liźnięcie. To jest pod szlifierki, ale świetny. Faktycznie świetny. No. I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejsze zajęcia w plenerze.